Prosto ze szkoły pojechaliśmy już do tego Teksasu, bo słuchajcie, jest to pięcio-sześciogodzinna podróż, więc dość długo. O dziwo dość szybko minęło, aczkolwiek jednak jest to pięć sześć godzin, bo wyjeżdżamy z Kansas, przejeżdżamy przez całą Oklahomę i wtedy dopiero dojeżdżamy do Teksasu. Ale szybko minęło, piękne widoczki, więc spoko. Ale słuchajcie, pomimo wszystko podróż była bardzo męcząca, więc jak tylko wróciłam, od razu poszłam spać. A na kolejny dzień pojechałam z moim host tatą i host siostrą do dentysty, ponieważ mieli oni wizytę. I słuchajcie, zjedliśmy sobie obiadek w restauracji z kuchnią śródziemnomorską i to było przepyszne. I pojechaliśmy też na zakupy do sklepu spożywczego, a na samym końcu pojechaliśmy jeszcze do apteki, bo musieliśmy mi kupić szczepionkę. I umówić mnie na kolejny dzień na szczepienie, bo uwaga, moja szkoła powiedziała mi, że jeżeli na przeciągu paru dni nie zrobię tego i tego szczepienia, wywalą mnie ze szkoły. <laughs> To, to, więc to było bardzo szybkie, bardzo nagłe. Trzeba było to załatwić. Już naprawdę od dość długiego czasu nie używam płynu micelarnego do zmywania makijażu. Nie służy to mojej cerze. Używam masełka. Olejek też służy, natomiast masełko uważam, że jest to dla mnie lepsza opcja. I czy wy widzieliście ten żel do twarzy, który wam przed chwilą pokazałam? Ja pierniczę, naprawdę przysięgam, że nie ma żelu, który pomógłby mojej cerze lepiej. Genialny jest, uwielbiam go. A dzisiaj zdecydowałam, że robię sobie troszeczkę dłuższą pielęgnację i użyłam sobie maski. Dokończyłam cały skincare i położyłam się do spania. A, no i kochani, ja tak właściwie wam jeszcze nie powiedziałam, ale my żeśmy przyjechali tutaj do Teksasu właśnie odwiedzić ich rodzinkę. Poznałam swoją host babcię, ich host ciocię, bardzo kochane osoby i dałam im też prezenty, bo gdy przywoziłam prezenty dla host rodzinki, to pomyślałam też o nich. I fajnie, to było nasze takie pierwsze spotkanie. Cieszę się. A tutaj słodkie kicie. Kocham je. Słodkie, mega cool, cute. <laughs> A jeżeli chodzi o ten dzień, to był totalnie luźny dzień. Dosłownie nic nie robiłam. W skrócie czytałam książkę, siedziałam na telefonie, jadłam, odpoczywałam po prostu. I uwaga, pojechałam na Pumpkin Patch, co było mega fajnym, super przeżyciem. Generalnie <laughs> mega fajnym, super przeżyciem. Po prostu jedziesz na farmę dyni i no nie wiem, spoko, ale ja to zawsze widziałam na Pinterestie i gdzieś tam, gdzieś tam i to było takie, o, to było takie fajne, to było takie fajne. Gdy płacicie za wejście na samą farmę, dostajecie kubeczek pełen jedzenia, co jest oczywiście wliczone od razu w cenę. I możecie iść do zwierzątek i je pokarmić. To też zrobiłyśmy, to było mega fajne.
Oh, you cutie! She's really cute. Like, you got cookies?
Hej, wiecie co?
Mega mnie śmieszą te owce. Nie wiem dlaczego, jak na nie popatrzyłam, pomyślałam sobie trzech muszkieterów.
Hello. Yes, I see you. Oh, hold on.
Oh!
Okay, I get you more.
Wow!
There you go.
That's funny.
Yes. Okay, so you are on your hayride. <laughs>
A więc byłam w tym takim labiryncie, jak żeście przed chwilą widzieli i kurde, było to trochę czasami tricky. Ja nie wiedziałam, gdzie mam iść czasami. <laughs> Ale spoko, to było fajne. A później pojechałyśmy przejażdżką, traktorem po całej farmie. Na samym końcu miałam możliwość wybrania sobie dyni. Ja wybrałam dwie, bo wybrałam też za moją host mamę, co było wliczone w cenę. I kurde, ja się czułam, przysięgam, przysięgam, ja od razu po prostu w głowie miałam Hogwart, miałam w głowie Harry'ego Pottera i tą czapkę, która wybierała, do jakiego domu zostanie przydzielony dany uczeń.
She's really strong. Look at her.
Okay, maybe this one.
Uh, oh, maybe not that one. <laughs> Okay, you ready?
Yes, I think so.
Okay.
I słuchajcie, jak wróciłam do domu, to moja host mama pokazała mojej host babci mój kanał na YouTubie i razem obejrzałyśmy sobie pierwszy odcinek. To był jeden wielki jumpscare. Ten kot mnie wystraszył i mnie drapnął, jak się złapał. Ale zabawne to było. O, a teraz w ogóle uwaga, uważam, że to jest interesujące. Jak ja zobaczyłam tutaj Milky Way'e, ja od razu pomyślałam o naszych niebieskich Milky Way'ach i po prostu kocham te batoniki, batoniki, cukierki, whatever. W każdym razie ja myślałam, że to wiecie, no pff, będzie smakować tak samo, obviously. Mm-mm. Nic bardziej mylnego. Ich Milky Way smakują identycznie jak nasze Marsy. Jak ja to, jak ja to wtedy zjadłam, to byłam jak co? Co? Wieczorem tego dnia mój host tata pojechał nam do sklepu kupić mi i mojej host mamie przekąski do filmu While You Were Sleeping. I mogę wam polecić ten film, mega spoko, mega fajny.
Tego dnia moja host babcia zrobiła takie pierogi z jabłkami i były one pieczone i były przepyszne. Boskie były, naprawdę dobre. Kompletnie nie przypominały naszych pierogów, ale były bardzo dobre. Później moi host rodzice zabrali mnie do Buc-ee's, czyli do po prostu największej stacji benzynowej, którą kiedykolwiek zobaczycie w życiu. Przysięgam. To jest ogromne. Czy wy widzicie w ogóle tą ilość stanowisk do tankowania? I w ogóle to brzmi to abstrakcyjnie, że stacja paliw to jest atrakcja, ale pff, to? Uwaga, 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 please, please, please. Beaver Nuggets. Czy wy to widzicie? To jest tak boskie. To jest mega słodkie, ale chrupkie i przypominam, po prostu przełamuje to taki słony posmak. Ja no, uwielbiam to.
<gasps> Cookies and cream. Ooh. <gasps> This looks good.
Oczywiście była też sekcja, w której przygotowuję Wam cieplutkie posiłki od razu do zjedzenia. Ogólnie w Stanach bardzo popularne jest beef jerky, czyli po prostu suszone, marynowane mięso wołowe. Czy mi to smakuje? Mm. Tam były sekcje dosłownie ze wszystkim, przysięgam Wam. No, bardzo dużo jedzenia, bardzo dużo ubrań, pamiątek i tak dalej. W każdym razie chciałam Wam też powiedzieć, że to jest bardzo popularna stacja, na tyle, że ja normalnie widziałam, jak ludzie noszą ubrania z Buc-ee's.
I like this one.
You like that one?
Yeah.
Produkty do ciała, ale w takim słodkim opakowaniu. Robi to robotę.
Thank you.
Opowiem Wam trochę, kochani, o różnicach pomiędzy Kansas a Teksasem. A więc oba stany są dość płaskie, ale w Teksasie jest zdecydowanie więcej drzew, pagórków i ogólnie gęstszej zabudowy. Um, jest po prostu o wiele więcej zieleni. Większe drzewa, krzewy, jest taki bardziej zielony klimat. Teren jest po prostu dużo bardziej zróżnicowany. Teksas leży też bardziej na południu, co równoznaczne jest z większą ilością słońca, wyższymi temperaturami, co równa się z tym, że jest goręcej i duszniej. Wróciliśmy do domu, zjedliśmy spaghetti i razem z moim host tatą wybraliśmy się na spacer. Przepięknie to wygląda. Nie powiecie, że nie. Mega ładnie. A tutaj zaczęłam Wam pokazywać po prostu domy przyozdobione na Halloween. Uwaga, kto czeka na Stranger Things? Kto czeka na Stranger Things? W sensie, w sumie już wyszło, w sumie już wyszło, kto ogląda, to jest pytanie. A ten dom? Ja. Mocne to jest, mocne to jest.
Wow.
Mnie też po prostu dziwi, że ludzie wydają tyle kasy. No dosłownie chwila. Bo większość ludzi trzy dni po Halloween i ozdób już nie ma.
No, a więc taki koncercik dostaliście ode mnie i od mojego host taty. A jak wróciłam, to razem z moją host mamą obejrzałyśmy film Red. Mega fajny. Jeszcze bardziej mi się podobał niż ten wczorajszy, ale kompletnie dwa inne rodzaje filmu. Tutaj film akcji, tam romans. Wstałam, pomalowałam się, ogarnęłam się i pojechaliśmy do kościoła na mszę. Ten kościół był przepiękny. A dla zainteresowanych teraz opowiem Wam co nieco. Zdanie, które tutaj widzicie, jest w języku łacińskim i oznacza ono święty, święty, święty Pan Bóg zastępów. Zastępów, czyli wojsk niebieskich, ogromnych zastępów aniołów. W rzeczywistości znajdują się tam u góry cztery posągi, ale na kamerze łapią się tylko dwa. Natomiast przedstawiają one czterech ewangelistów: Mateusza, Marka, Łukasza i Jana, autorów czterech Ewangelii. Każde z tych witrażowych okien, które widzicie, symbolicznie przedstawia inną grupę etniczną obecną na świecie. Gdyby się lepiej przyjrzeć, każda jedna osoba jest innej narodowości. Ma to pokazać różnorodność całego świata i podkreślić, że Kościół jest miejscem dla każdego, niezależnie od wyglądu, pochodzenia czy kultury. Chodzi po prostu o to, że każda osoba jest tu akceptowana i mile widziana. Ten witraż z kolei ukazuje świat jeszcze przed grzechem Adama i Ewy. Są tu również na samej górze ukazani Maryja z Jezusem, którzy są przedstawieni jako królowa i król ziemi, czyli symbol tego, że dobro i miłość mają panować nad światem. To drzewo, które widzicie na samym środku, to tak zwane drzewo życia. W Biblii jest ono jego symbolem, znakiem siły, początku i ciągłości istnienia. Lew i baranek to bardzo znany symbol pokoju. Lew normalnie jest drapieżnikiem, a baranek jego potencjalną ofiarą. Tutaj leżą obok siebie spokojnie, co pokazuje świat bez przemocy, bez strachu, bez podziałów. Świat taki, jaki miał być na początku, przed grzechem Adama i Ewy. A więc to okno było ukazaniem początku, natomiast drugie okno ukazuje koniec świata. Jest to nowe królestwo po ostatecznym przyjściu Jezusa. A więc pierwsze okno przedstawia początek, a drugie okno po przeciwnej stronie kościoła przedstawia koniec. Jest to też nawiązanie do tego, że w Piśmie Świętym Bóg jest opisywany jako alfa i omega. Alfa to pierwsza litera alfabetu greckiego, a omega ostatnia. To znaczy, że Bóg jest początkiem i końcem. I tę właśnie symbolikę tutaj widać. To ostatni piękny witraż, który nagrałam w tym kościele i ukazuje on po prostu narodziny Jezusa Chrystusa i radujących się z tego powodu aniołów.
To, co widzicie tutaj, to Jezus spoczywający w ramionach Maryi po tym, jak ściągnięto jego martwe ciało z krzyża. A to, co tutaj widzicie, to jest pełnowymiarowa chrzcielnica. Ludzie mogą przyjąć tutaj chrzest poprzez całkowite zanurzenie w wodzie. Te wielkie witraże, które tutaj widzicie, przedstawiają dwunastu apostołów. Jeden z nich, ten trochę wysunięty do przodu i bardziej pochylony, to święty Piotr. Jest on ukazany w ten sposób, bo w tradycji chrześcijańskiej uważa się go za fundament Kościoła. Jest też apostoł, który jako jedyny jest odwrócony w przeciwną stronę. To Judasz. Został pokazany tak symbolicznie, bo to właśnie on zdradził Jezusa. Cała reszta apostołów jest zwrócona w stronę tabernakulum, czyli miejsca, gdzie przechowywana jest Eucharystia. A po środku wisi krzyż, a niebieskie tło za nim symbolizuje niebo. A nad całością znajduje się znak Ducha Świętego. I powiem Wam, że podczas mszy cały kościół był przepełniony ludźmi. I tutaj już ostatnia symbolika, którą chciałabym Wam wytłumaczyć. W Biblii jest mowa o trzech archaniołach, każdego z nich tutaj zobaczycie. Pierwszym jest archanioł Gabriel, którego Wam tutaj pokazuję. Następnie jest archanioł Michał i na samym końcu jest archanioł Rafał. W drodze do domu zajechaliśmy jeszcze do McDonalda na jedzenie i słuchajcie, to by było na tyle w moim vlogu. Niestety, ale się już z Wami żegnam. Ale zanim jeszcze pokazuję Wam tutaj największe kasyno w całych Stanach. Mega charakterystyczne, bo każda jego część jest zbudowana w stylu innego miasta na świecie. Znajdziecie tam Londyn, Paryż, Rzym, Madryt, Pekin, Rio i wiele, wiele innych. Wygląda to co najmniej ciekawie i dość imponująco. Tymczasem niestety, ale ja się już z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie tego vloga. Do zobaczenia do kolejnego. Buźka, pa, pa!